Dzisiaj porozmawiamy sobie przede wszystkim o narządach płciowych żeńskich wewnętrznych, czyli o jajnikach, jajowodach, macicy oraz o pochwie. Zaczniemy od jajników. Jajniki, ovaries. Trzeba powiedzieć, że każdy jajnik jest umieszczony wewnątrz jamy otrzewnej, lecz nie jest pokryty otrzewną. Trzeba o tym pamiętać. Początkowo każdy jajnik otoczony jest taką błoną białawą jajnika, tunica albuginea of the ovary, która najpierw jest gładziutka, ale później po okresie dojrzewania jest taka popękana. No to ma związek z uwalnianiem i pękaniem pęcherzyków jajnikowych. Każdy jajnik znajduje się, jest umieszczony, ma tak zwaną kreskę jajnika, czyli mesovarium. Ta kreska jest elementem więzadła szerokiego macicy, broad ligament of the uterus, który mocuje niejako macicę w tym miejscu, gdzie się znajduje. Przyczepia on się do boków macicy i do boków jamy miednicy. Naczynia oraz nerwy do jajników dochodzą takim specjalnym więzadłem, więzadłem wieszadłowym jajnika, suspensory ligament of the ovary, i stopniowo ku bokowi to więzadło przechodzi w kreskę jajnika. Natomiast w kresce jajnika znajduje się również więzadło właściwe jajnika, czyli proper ligament of the ovary, i to więzadło właściwe jajnika mocuje jajnik do macicy. Do jego przyśrodkowego bieguna tego jajnika jest przyczepiony oraz do okolic rogów macicy. Więzadło właściwe jest pozostałością płodowego jajnikowodu. I na dobrą sprawę tyle. O unaczynieniu powiem zaraz po tym, jak opowiem o jajowodach, a więc jajowody, uterine tubes, jajowody prowadzą oocyty do jamy macicy i one ciągną się aż od rogów macicy, aż do ich ujść w jamie otrzewnej. Każdy jajowód leży w kresce jajowodu, mesosalpinx, i ta kreska jajowodu tworzy przedniogórną ścianę, brzeg więzadła szerokiego, więc jakby większość więzadeł związanych z jajowodami, macicą i jajnikami, większość z nich należy do więzadła szerokiego.
Każdy jajowód posiada cztery części podstawowe. Pierwsza część to lejek, infundibulum of uterine tube, który kończy się ujściem brzusznym jajowodu, abdominal ostium of uterine tube. Ta część, ten lejek stopniowo przechodzi w bańkę, czyli miejsce, gdzie dochodzi do najczęściej zapłodnienia oocytu. Natomiast lejek sam w sobie pokryty jest na końcu strzępkami, fimbrie, które się nad nim rozciągają, ale jest jeden taki specjalny, jeden taki dłuższy strzępek, który przyczepia się do jajnika i on ułatwia, umożliwia transport i przesuń oocytu oczywiście do jajowodu i nazywamy go strzępkiem jajnikowym, ovarian fimbria. Dalej. Druga część to bańka, o której już wspomniałem, ampulla of uterine tube. Jest najszersza, jak już mówiłem, tam dochodzi do zapłodnienia. Zaraz po bańce mamy cieśń, czyli isthmus of the uterine tube. To jest taki odcinek jajowodu, który ma ze wszystkich najgrubszą ścianę i ostatecznie dochodzimy do czwartej części, czyli części macicznej jajowodu, czyli uterine part of uterine tube. Ona jest krótki wewnątrz ściany macicy i kończy się w rogu macicy ujściem macicznym, uterine ostium. Jak są unaczynione nasze jajniki, nasze jajowody? Tętniczo unaczynione są przez tętnice jajnikowe, ovarian arteries, które są gałęziami aorty brzusznej, oraz tętnice maciczne, uterine arteries, które są gałęziami tętnicy biodrowej wewnętrznej. I zarówno tętnice jajnikowe, jak tętnice maciczne oddają gałęzie jajnikowe, ovarian branches, i gałęzie jajowodowe, tubal branches, i właśnie one unaczyniają zarówno jajnik, jak i jajowód. Natomiast żylnie. Z jajnika krew spływa splotem żylnym wiciowatym, czyli pampiniform venous plexus, który jest umiejscowiony w więzadle szerokim macicy. Stopniowo ku górze te żyły splotu łączą się, tworząc żyły jajnikowe, ovarian veins, i razem z tętnicami jajnikowymi opuszczają miednicę. I odpowiednio mają swoje ujście: prawa żyła jajnikowa do żyły głównej dolnej, a natomiast lewa do żyły nerkowej lewej.
A sam jajowód posiada żyły jajowodu, czyli tubal veins, które uchodzą do żył jajnikowych i splotu żylnego maciczno-pochwowego. Jak są unerwione? W unerwieniu główną rolę bierze splot jajnikowy i splot maciczny. Trzeba też wziąć pod uwagę, że zarówno jajniki, jak i jajowody położone są powyżej linii bólu miednicy. A skoro tak jest, to normalnie odczucia bólowe, czucie bólu idzie dośrodkowo z włóknami współczulnymi przez nerwy trzewne lędźwiowe do segmentów od T11 do L1. Natomiast informacje o odruchach trzewnych, nieuświadomionych, tego, z czym sobie na dobrą sprawę nie zdajemy sprawy, to przez splot maciczny i podbrzuszny nerwami trzewnymi, miednicznymi zlatuje to wszystko, ta informacja pędzi do odcinków rdzenia S2, S4, czyli elementów przywspółczulnych, tak? Musimy zdać sobie tego sprawę, że nieuświadomione odruchy zmierzają razem z nerwami trzewnymi miednicznymi, czyli drogą nerwów przywspółczulnych do ciał komórek rdzeniowych S2, S4, czyli tam, gdzie znajduje się część krzyżowa układu przywspółczulnego. Natomiast ból, który znajduje się powyżej linii bólu miednicy, tak jak było to w jamie brzusznej, tak jak to było, znaczy tak jak to było w tej górnej części jamy brzusznej, jak to było w klatce piersiowej, podąża z włóknami współczulnymi. Teraz przechodzimy do macicy. Macica jest narządem, który znajduje się w miednicy mniejszej. Jest on położony na pęcherzu moczowym, jest za nim. Jej szyjka znajduje się pomiędzy pęcherzem a odbytnicą. Oto trzeba też powiedzieć, że macica jest przodopochylona i przodozgięta. Jest to narząd, w którym przede wszystkim zachodzi rozwój zarodka, następnie płodu.
I tam to dzieciątko ma swoje mieszkanko do czasu, aż mama je wyprosi albo samo się wyprosi stamtąd i przyjdzie na świat. Dalej, macica, trzeba powiedzieć, że ma trzon oraz szyjkę. To są takie podstawowe jej elementy. Trzon macicy, czyli body of uterus, stanowi 2/3 macicy, ma około 5 cm i zawiera dno macicy położone najbardziej szczytowo, czyli fundus of uterus, i jest położone między blaszkami więzadła szerokiego. Ten trzon macicy. On łatwo się w nim przesuwa, w tym więzadle szerokim, ale jest tam właśnie położony. Ma dosyć duże powierzchnie styczne zarówno do pęcherza, jak i do jelit. I potem trzon macicy przechodzi wspomnianą już szyjkę macicy i miejsce tego przejścia stanowi takie przewężenie. Mówimy, że to jest cieśń macicy, czyli isthmus of uterus. Szyjka macicy, cervix of uterus, stanowi 1/3 dolną macicy i jest podzielona na część nadpochwową, supravaginal part, położoną między cieśnią a pochwą, i część pochwową, czyli vaginal part, uchodzącą do pochwy. Ta część pochwowa jest tam przy swoim ujściu, jest otoczona takim zachyłkiem naokoło tak zwanym sklepieniem pochwy, vaginal fornix. I właśnie tam na końcu tej szyjki znajduje się takie zaokrąglone ujście zewnętrzne macicy, external os of uterus. Trzeba też opowiedzieć, że część ta nadpochwowa jest oddzielona od pęcherza tkanką łączną, od odbytnicy dzięki zagłębieniu odbytniczo-macicznym. I to zagłębienie odbytniczo-maciczne jest najgłębszym zachyłkiem w jamie miednicy, to tak zwana jama Douglasa. Teraz zajrzyjmy trochę do środka naszej pani macicy i co tam mamy w środku? No, przestrzeń, czyli jamę macicy, uterine cavity, oraz kanał szyjki, czyli cervical canal. A miejsca, w których uchodzą jajowody, nazywamy je rogami macicy, uterine horns. Trochę nam ta macica przypomina takiego byka z takimi rogami. Oczywiście rogi to jajowody. No i właśnie tutaj te miejsca to rogi macicy, uterine horns. Kanał szyjki na dobrą sprawę rozpoczyna się w tej cieśni i anatomicznie mówimy, że to jest ujście wewnętrzne macicy, czyli anatomical internal os of uterus.
Ściana macicy natomiast składa się z trzech warstw. Najbardziej zewnętrzne omacicze, czyli perimetrium, zwane zewnętrzną błoną surowiczą. W skład omacicza wchodzi otrzewna z podściółką taką tkanki łącznej, natomiast druga warstwa to mięśniówka macicy, miometrium, zbudowana z mięśniówki gładkiej, zawiera głównie gałęzie nerwowe i naczyniowe, które tą macicę zaopatrują. Trzeba też powiedzieć, żeby pamiętać właśnie, że to są przede wszystkim mięśnie gładkie, no bo po porodzie przecież jeszcze dosyć sporo, przez spory okres czasu ten brzuszek pani, która urodziła, jest taki dosyć sporawy, no to to jest właśnie związane z tym, że to jest mięsień gładki. Poza tym trzeba powiedzieć, że naturalne karmienie piersią wyzwala duże ilości oksytocyny, która jest bardzo ważna, gdyż pomaga obkurczać mięśniówkę macicy i bliżej i szybciej dojść jej do odpowiednich rozmiarów. I ostatnia warstwa, którą najbardziej znamy, czyli błona śluzowa macicy endometrium, która silnie przylega do błony mięśniowej, no jest miejscem, gdzie zaczepia, koczuje się, gdzie zachodzi implantacja zarodka do ściany macicy. Teraz powiedzmy sobie, jak ta macica ogólnie jest umocowana, czyli jakie więzadła utrzymują ją w tym miejscu, w którym ona jest. No, trzeba powiedzieć, że wśród nich są więzadła właściwe jajnika, proper ligament of the ovary, więzadło obłe macicy, round ligament of the uterus. Więzadło obłe macicy, jak wiemy, przechodzi w kanale pachwinowym u kobiety, przyczepia się ku przodowi od połączenia jajowodu z macicą dosyć znacząco. A najważniejszym więzadłem, które utrzymuje macicę, jest więzadło szerokie macicy, czyli broad ligament of the uterus. Znajduje się między ścianami bocznymi miednicy i macicy i następnie też przedłuża się na naczynia jajnikowe, wtedy już tworzy się więzadło wieszadłowe jajnika. Do tego więzadła też dochodzą kreski jajnika, czyli mezowarium, kreska jajowodu, mezosalpinx, kreska macicy też, czyli mezometrium. Pamiętajmy, wszystko, co jest z macicą związane, często kończy się na metrium. Dodatkowe jeszcze występujące tutaj więzadła to więzadło podstawowe macicy, cardinal ligament. Inaczej też mówimy, że to jest więzadło poprzeczne szyjki. Ono przyczepia się i odchodzi od części nadpochwowej szyjki macicy do bocznych ścian miednicy oraz jeszcze więzadło maciczno-krzyżowe, uterosacral ligament, który Odchodzi do góry ku tyłowi i przyczepia tą macicę do kości krzyżowej. Powiemy sobie nieco jeszcze, z czym ta macica się sąsiaduje. To już raczej było powiedziane, ale jeszcze tak, żeby raz to uporządkować, czyli do przodu macica jest oddzielona od pęcherza zagłębieniem pęcherzowo-macicznym vesico-uterine pouch i też w dużej mierze do tego pęcherza przylega. Z tyłu oddzielona jest od pętli esicy przez otrzewną i jej jamę, a natomiast od odbytnicy oddzielona jest przez zagłębienie odbytniczo-maciczne, czyli recto-uterine pouch, zwane jamą Douglasa. Trzeba też powiedzieć, że po bokach, gdzie dochodzą do macicy tętnicze maciczne, pod nimi przebiega moczowód i to jest bardzo ważne dla klinicystów, aby podwiązując więzadła, znaczy podwiązując tętnicę maciczną, nie uszkodzić moczowodu. Tutaj używa się takiego sformułowania, że woda płynie pod mostem. To jest analogią do tego, że moczowód znajduje się poniżej, jest skrzyżowany od góry przez to tętnicę maciczną. Unaczynienie jak jest? Jak ta nasza kochana macica jest unaczyniona? No więc przede wszystkim, jak już wspomniałem, o pewnych tętnicach, o tętnicach macicznych, czyli uterine arteries. Są one gałęziami tętnicy biodrowej wewnętrznej i też częściowo mają połączenia z tętnicami jajnikowymi. To jest taka tam dodatkowa droga krążenia obocznego, ale to nie jest najważniejsze. Natomiast spływ krwi żylny z macicy jest trochę bardziej skomplikowany, gdyż występuje tu splot żylny maciczny, czyli uterine venous plexus. I od szyjki on odchodzi do boku i ostatecznie wpada do żył biodrowych wewnętrznych. Tak wygląda sprawa macicy. Pochwa vagina jest kanałem długości od 7 do 9 cm i znajduje się pomiędzy końcem szyjki macicy a ujściem pochwy, czyli vaginal orifice. Pochwa ma swój przedsionek, czyli fragment umieszczony pomiędzy wargami sromowymi mniejszymi, czyli vestibule of vagina, przepraszam, i do tego przedsionka uchodzą ujście zewnętrzne cewki moczowej żeńskiej, przewody gruczołów przedsionkowych mniejszych oraz większych. Zazwyczaj taka pochwa jest zapadnięta, jej ściany boczne się ze sobą stykają, tworząc coś w przekroju, coś w rodzaju takiej przewróconej litery H.
Pochwa leży ku tyłowi od pęcherza moczowego i cewki moczowej, natomiast do przodu od odbytnicy, między brzegami mięśni dźwigaczy odbytu, a konkretnie ich części łonowo-odbytniczych mięśni, tak? Czyli puborectalis muscle. Zachyłek wokół szyjki macicy, który już należy do pochwy, jest sklepieniem pochwy, czyli vaginal fornix. I to vaginal fornix dzielimy na przednie, tylne oraz boczne, prawe i lewe. Oczywiście w zależności od położenia ujścia szyjki macicy. Teraz światło pochwy zazwyczaj jest właśnie tak zwężone, mówiłem, w tą przewróconą H, ale to dzięki mięśniom, działaniu niektórych mięśni, które zmniejszają jej światło. Jest to mięsień łonowo-pochwowy, pubovaginalis muscle, mięsień zwieracz zewnętrzny cewki moczowej, external urethral sphincter muscle i mięsień zwieracz cewkowo-pochwowy, czyli urethrovaginal sphincter muscle i mięsień opuszkowo-gąbczasty, bulbospongiosus muscle. Bocznie pochwa sąsiaduje z powierzchnią trzewną miednicy, z moczowodami, z mięśniem dźwigaczem odbytu. Jak jest unaczyniona nasza pochwa? Jej górna część jest unaczyniona przez tętnice maciczne, natomiast środkowa i dolna część pochwy jest unaczyniona przez tętnice sromowe wewnętrzne i tętnice pochwowe. Czyli internal pudendal arteries i vaginal arteries. Krew spływa splotem żylnym pochwowym, czyli vaginal venous plexus, wzdłuż jej bocznych ścian i jej błony śluzowej. Ostatecznie ten splot łączy się ze splotem macicznym w splot żylny maciczno-pochwowy, czyli uterovaginal venous plexus. I ostatecznie przez żyłę maciczną ten splot uchodzi do żyły biodrowej wewnętrznej. Jak jest unerwiona nasza pochwa? Tylko dolne na 1/4, 1/5 pochwy jest unerwiona somatycznie przez nerw kroczowy głęboki, czyli deep perineal nerve, który jest z kolei gałęzią nerwu sromowego. A trzewnie ta górna część, czyli od 4/5 do 3/4 mniej więcej u góry, przez splot maciczno-pochwowy, czyli uterovaginal plexus, tylko że tutaj już nie pomylmy się z tamtym, to jest splot nerwowy.
I włókna współczulne biegną z dolnych segmentów piersiowych nerwami trzewnymi lędźwiowymi, co wydaje się zupełnie logiczne. Natomiast włókna przywspółczulne z poziomów rdzenia S2 do S4 przez nerwy trzewne miedniczne. Teraz dośrodkowe bólowe z elementów pochwy. O jeny, jeny, coś pokręciłem, przepraszam. Więc w każdym razie teraz patrząc ogólnie na narządy płciowe wewnętrzne, trzeba powiedzieć, że ból z tych położonych wewnątrz otrzewnowo, czyli z dna i trzonu macicy, położone one są powyżej linii bólu miednicy, dlatego też informacje bólowe z nich idą z włóknami współczulnymi do zwojów rdzeniowych dolnych piersiowych i górnych lędźwiowych. Natomiast z elementów poniżej granicy bólu miednicy, tutaj jest już szyjka macicy oraz pochwa, to z nimi te informacje idą drogą nerwów przywspółczulnych przez nerwy trzewne miedniczne do zwojów rdzeniowych na poziomie S2, S4 rdzenia kręgowego. Natomiast czucie nieuświadomione wędruje sobie z włóknami przywspółczulnymi.